Pokorny, uczyń serce me według serca Twego. O Jezu, cichy i pokorny, uczyń serce me według serca Twego. O Jezu, cichy i pokorny, uczyń serce me według serca Twego. O Jezu, cichy i pokorny, uczyń serce me według serca Twego. O Jezu, cichy i pokorny, uczyń serce me według serca Twego. O Jezu, cichy i pokorny, uczyń serce me według serca Twego. Stacja siódma, drugi upadek pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Twój Syn jeszcze mocniej doświadcza słabości sił swoich. Zadośćuczynienie za ludzką pychę rzuca go na ziemię. Ale miłość, z jaką chce aż do końca pić ten kielich goryczy, podnosi go i daje siły, aby iść dalej. Dla naszego zbawienia oddaje wszystko, gdyż miłość nigdy nie mówi już dość. Strach przed upadkiem, strach, że nie damy rady, że nie wyjdzie tak, jak sobie życzę, powstrzymuje mnie od podjęcia wysiłku. Chcę nieść mój krzyż, ale często sam próbuję wyważyć jego ciężar, gdyż boję się, że ośmieszę się moim upadkiem. Na każdy swój upadek mam przygotowanych wiele usprawiedliwień. Matko Najświętsza, naucz mnie rozumieć, że moje cierpienie, moje upadki i moje powstania mogą być błogosławieństwem dla innych.
Zmiłuj się nad nami, Panie. Zapraszam młodzież, która bierze udział w naszej drodze krzyżowej. Przygotowują się małżeństwa młodsze do dwudziestego piątego roku życia małżeńskiego. Nie bój się.